Cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii F I S T. Może tak będę mówił po prostu w skrócie. I mamy się teraz udać do Arsenalu, w którym już wstępnie byliśmy. Ale tu na dół jeszcze zejdziemy. Czy tu coś było? Nie. Ktoś tam już na dole hałasuje. A, to ci. Cyk. Do dziury. Tamten z dołu jeszcze strzela. Ale dobra, tamtego możemy oszczędzić, chociaż to by był pewnego rodzaju skrót. Ninja tu jest. A my pójdziemy w tą stronę. Cyk, cyk, cyk i cyk. Bo tutaj do góry było jakieś przejście. Okej, tutaj jest to przejście, którym... Ha, bo teraz możemy to zrobić, bo możemy skoczyć pod ukosem. Nie wiem, czy wtedy też to miałem, ale po prostu tego nie zauważyłem. Patrzcie, patrzcie Państwo, tu jest od drugiej strony wejście. Ważne, żeby... Kurde. Ważne, żeby tą mapę w miarę oglądać. No i trze... Trzeba to też trochę zwiedzać. Ja ciebie, no bo to, oby to było warte. Przeżyję, przeżyję, przeżyję. Raz. Dwa. No i trzy. I albo na tym życiu przejdę, albo, albo nie. Tu bym musiał tak mniej więcej w tym miejscu. O, coś takiego. Lepiej bądź gorzej mi to wyszło. I dalej to.
Sami przyznacie, <laughs> że jest to pewnego rodzaju wyzwanie, ale tu niech będzie życie. No, niestety jest, można powiedzieć, życie. Mało, bo mało, ale zawsze. Save. Dobra, zaczynamy stąd, bo tu pewnie będzie znowu skeleton key. Potrzebujemy od tego mistrza z więzienia. Więc kiedyś tu po prostu będę musiał się wrócić. Ale mamy data diski, możemy sobie ulepszyć rzecz, a tutaj ulepszyć jakąś zdolność dzięki temu. A tutaj właściwie mamy obejście, ale jak otworzymy te drzwi, to do tej skrzynki też będzie nam łatwiej dojść później. Fajnie, bo jest to zaznaczone, więc w razie czego będzie można to poszukać, odnaleźć. Tu chyba nie ma żadnych sekretów w bok, więc teraz już pędzimy do arsenalu. A tu mamy już save. Więc cyk i reparacja. Reparacja. Naprawa. Naprawa, ale jak mamy ten data disk, nie wiem czemu tamtych zdolności nie możemy, więc zróbmy sobie jumping uppercut za trzysta. Not enough data disk. Aha, bo tam może, dobra. E, dobra. Hmm. Myślę, że warto by było się też wybrać do jakiegoś sprzedawcy. No tu są tunele, więc myślę, że pozwiedzam to. To pływaj, chłopcze. Trochę, kurde. Trochę z nimi jest łatwo. No i znowu mamy data disk.
Więc warto było tutaj trochę się przejść. Bardzo niedaleko, bardzo niedaleko. Niedaleko od tego save'u. Oczywiście naprawmy się. Myju, myju. I teraz idziemy już na dół. Tu mamy w miarę wszystko zrobione. Patrzcie, dziewięćdziesiąt trzy przecinek czterdzieści dwa, więc została jedna odnoga na dole. Ninja. Panie ninja. Ten niech tam na dole polata. I my idziemy na dół i zwiedzimy jeszcze... Oj. Wstawaj, wstawaj! Ten korytarz. Ale wiecie co? Nie będziemy się z nim bić. Tylko to. Ale w tym momencie mamy chyba już kanały. Co ja tak biję powoli? Czy mamy kanały na sto? Nie, dziewięćdziesiąt pięć zero trzy. No wydaje się, że coś tam jest. Jeszcze nie. Aha, bo tu mam jeszcze dwie drogi. Z tymi na razie nie będę się bił. Tu był ninja chyba. Gdzie tu był safe? W tą stronę. No i teoretycznie stąd możemy już przejechać do Arsenalu. Arsenalu. <laughs> Do, do Arsenału. Mm, ale zwiedźmy tutaj drugą stronę. Skoro mamy tam save, mamy pełne życie, więc takie podejrzane to było w dół. Jakby skaczesz, o, tutaj też coś jest. Tu nic, ale tu. Plant seed, ok. Wrócimy do miasta, oddamy. O, i mamy poster. Ile tam? dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek jeden, bo jeszcze w drugą stronę można pójść. Spoczko. Czy tam na górze coś jest? Nie. Teraz przy tych skokach to właściwie w każdym miejscu jest już takie zastanowienie, czy tam mogę pójść, co tam jest, co tam jest, ale dobra, idziemy na razie tu.
Tu do góry coś jest? Nie, tam do góry szedłem, czyli badamy dół. Ale czekajcie, mamy sto procent. Kanały na sto procent, a tu jest po prostu nowa lokacja do zwiedzenia. Tylko kawałek przejdę. Zobaczę, czy są jacyś nowi, jak się w ogóle to nazywa. Na razie się nie nazywa, tam się drzwi otwierają i tam trzeba pójść. Dopiero tu się będzie nazywało. Underground Lake. Podziemne jezioro. Spoko. To teraz idziemy do arsenału zgodnie z poleceniem. Taki gość. Taki kozak z siebie. No może, można mówię, powiedzieć, że trochę trzeba tutaj się właśnie wracać w tym momencie, nachodzić, ale czy jest to tak uciążliwe, to zajmuje minutę. Jedziemy do, jak to mówią, arsenału. To chyba było tu, ale nie jestem pewien. Zaraz się to okaże, czy to jest to miejsce. Tak. Ale tam była jakaś... Aha, bo to trzeba się stąd teleportować. Dobra, przechodzimy przez to, automatycznie save. I cyk, pyk, teleport i teraz Coastal Fortress. Fajnie, póki co sześć godzin za mną gry i ani jakiegoś specjalnego tam problemu nie było. U, jaka muzyka. Aha, bo tu mamy bossa do pokonania.
No dobra. No właśnie. Tu mamy save. Czy reparacja? Tak, reparacja też nam odnawia te niebieskie punkty. Nie kojarzę, jedne się nazywają S P, a drugie E P. Te pomarańczowe są... O, na dole jest data disk. Tacy kozacy. A jakbyś dostał ze śruby? Patrzcie, prawie całe życie. Dlatego czasem warto ich po prostu minąć, żeby się nie męczyć. O, i samuraj. Jakieś okno życia. Coś tam jest na dole. Co to? Co to nasza? Czy to jest merchant? A dobra, sprawdźmy tego. Jak widzicie, a nie, to jest jakiś ładunek. E P właśnie, E P. Fajnie, że to jest zaznaczone. Mamy zebrane. I dość szybko można tam podejść, wrócić, wyjść, pobić samurajów albo nie. Aha, tu był boss, nie? Nie.
Giń, piekielniku. Tam na górze jeszcze coś jest. Okej, w ten sposób. Tylko pytanie, czy stąd, czy to trzeba uruchomić w jakiś sposób. Dzięki tym skokom można właśnie to obejść. Wow, udało się. Tak jest. Dysk zdobyty, a tu na dół jakiś save point by się przydał. Tu mamy skrót. Ale to chyba trzeba otworzyć tą bramkę. Właśnie tym. Tak? Nie. Chyba przeszedłem to w sposób, który tutaj jakby trochę inaczej przewidziano. O, tam było wejście jeszcze do góry. No dobra, tam mam zejść na dół, ale tu coś było. Naprawdę dużo jest tutaj miejsc, sekretów do odkrywania. I mamy tu save. Zróbmy ten save. Właśnie tutaj, niech będzie. I lecimy na dół. Z powrotem. Przejście mamy otwarte. Teraz tutaj na dole zmieniliśmy te platformy. Ale jak to się otwiera? W normalnych okolicznościach przyrody to to się otwiera przeważnie jakąś wajchą. Mam tu jakiegoś finishera. Co za koleś.
Spadnie na dół? O, to już jest chyba drugi. A dobra, nie musimy się przecież z nimi bić. Dobra, to tak, tam było wejście, tam było wejście i tu mamy zejście. Finisher. Nie, nie, na razie nie pójdziemy tam, tylko na razie zbadamy tu teren. To pewnie się to otworzy, jak wszystkich rozwalimy. <clears throat> Tu mamy drzwi z drugiej strony zamknięte. Trzeba to obejść. Być może tutaj górą. Ty na dół. Ci z shotgunem są też ciężcy, bo potrafią nieźle namieszać. I teraz tak, tam jest przejście, ale być może, że od dołu trzeba przejść. Dobra, jeszcze po drugiej stronie coś było. <clears throat> Cyk. Cyk. Faktycznie po drugiej stronie, ale nie tu. Za wysoko. I teraz spróbujemy przejść tędy. I tego, i na dół, i plant seed mamy zdobyte. Ten na dół, ale jeszcze żyje. Ilu was tu, chłopaki? Ten z shotgunem. Dobra. Wszyscy pokonani. W miarę oczyszczony teren. Możemy iść do drzwi. Coś tutaj do góry jest, jakieś wejście nie ma. Safe. No to trzeba się uleczyć.
A tu będzie winda. Arsenał trzydzieści dziewięć procent. Duża lokacja. Okej, teraz tak, do góry i na dół. No dobra, najpierw pojedziemy do góry. A nie, tylko do góry. Okej. Bateria. Bez baterii nic nie zrobimy. Okej, okej, okej. Trzeba przynieść baterię, ale... Bateria... O, to jest to, co od góry widzieliśmy. Tu się otworzą nam drzwi. Zapewne i mamy skrót. Mamy skrót. O, taki skrót. Ale fajnie też, że to jest w ten sposób porobione. O kurde. Ten samuraj to jest mistrz. Nie, on tutaj do mnie przyjdzie. Ogień. Egzekucja, dobra. Trochę życia straciłem. Oj. Dobra, i tu mamy życie. Ten też dobry jest. Egzekucja tam była. No dobra. Nie można go złapać. Taki cios. I teraz stary, wejdź na górę. Spróbuj wejść na górę. Tylko po to, żeby monety zebrać. No dobra.
Ten pokonany, a tam na górę w sumie nie ma po co iść. Tutaj windą do góry, dobra. <clears throat> Mamy to. Może to nie było takie konieczne. Egzekucja! Ten to ma. Ale oni są słabi na to. Cyk. Taki mam cios. Jeszcze raz. I egzekucja. Uuu. Grubo. Udało się. Wszystko po to, aby zdobyć baterię. Mamy przejście, mamy skrót i teraz bierzemy, ale tam jeszcze coś było na górze. Tam była chyba ta skarbonka. A nie. Data disk. Okej. Dobra, i teraz bierzemy baterię i zwozimy tam na dół. Dobra, w następnym odcinku działamy dalej.